Można go nawet pocałować i nie jest gryzak, tak? Nie jest żaden gryzak. Dobry pies to jest, dobry. Chodź. No biegaj, biegaj. Tak. Ej, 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 nie! Kręć go, kręć, będziesz miał materiał, jak pies przychodzi na rejon. Co teraz? Teraz nikogo z kwarantanny przyprowadzi. I na końcu siedzi, a miskę w obrączkę, żeby łapy nie wsadził w to.
Psy, które trafiają do schroniska, na samym początku są przerażone tym, gdzie się znajdują, bo jest bardzo dużo bodźców, psy na siebie wokół szczekają, panuje tu ogromny hałas i harmider. Często te psy potrafią próbować nawet atakować człowieka, dlatego że się boją. To nie wynika z ich agresji, tylko z lęku przed tym, gdzie trafiły w nowe miejsce. Czasami od razu się przytulają do człowieka i dają się pogłaskać. Psy, które trafiają po dwutygodniowej kwarantannie do klatek, bardzo często się boją ludzi, którzy przychodzą i gdzieś się kulą w tych klatkach, nie chcą wychodzić na spacer, albo właśnie obszczekują człowieka, bo nie wiedzą, kto przyszedł. Ale po pewnym czasie, jak się z psem nawiąże jakąś relację, się dłużej do niego przychodzi, to ten pies na nasz widok się cieszy i na nas skacze, wita się, gdzieś liże. I to pokazuje, że te psy się przełamują, przestają się bać i z chęcią spędzają z nami czas.
On to był pies, którego z Palmera do niego strzelali. Z takiej broni, żeby usypiać psa, bo nie dało się go złapać. I zaczynał na żółtych boksach. Nie dawało się go pogłaskać, podejść, szelek założyć. Teraz wszystko można. Tak, wszystko. Teraz psa i całować. Znaczy, wiesz co, to żółte boksy pracują, to są nasi behawioryści i nam dają już psy przepracowane, bo ja nie umiem z takimi psami pracować. Ale głaskać trzeba tak, chodzić na spacerki, przytulać psa. A tam jest Aurelka. Aurelko, Czeplin, wywołaj Aurelkę. Czekaj, chodź pokaż. Ja czekam, po prostu posiedzę, żeby ona do mnie trochę zaczęła, wiesz, się oswajać. A teraz jak nie patrzę na nią, to się daje głaskać. Żółte boksy, wybieg behawioralny i tu grupa behawioralna, która właśnie się nazywa Żółte Boksy, pod opieką Joli Łapińskiej. Pracuje z psami lękowymi, psami, które nie potrafią chodzić na smyczy, agresywnymi też, takimi, które nie potrafią sobie poradzić same ze zwykłym wolontariuszem. To mają wolontariuszki takie, jak tutaj widać. Psy są przyzwyczajane do dotyku. Przepraszam, muszę poprawić. Czekaj, czekaj, Edula.
Psy są przyzwyczajane do dotyku, do ludzkiej ręki. Często bardzo były bite, były źle traktowane, więc ludzi też traktują jako wrogów. I tutaj dziewczyny pracują nad tym, żeby te psy przekonać, że jest inaczej, że człowiek nie oznacza tylko zła. Stefan jest wolontariuszem, przychodzi, biega właśnie z psami. Powiedział, że chce coś robić dla innych, nie chce dla siebie.
How was the feedback from the Dzień Zwierząt?
Nothing. It's like that. People like to see, to touch, to talk a lot, and after they don't come.
Come, touch, and but it takes also time, yeah?
Yeah, maybe. But you know, after this on Kępa Potocka, like not this year, yeah, there were two family for him and for Benji.
Yeah. Last year. In spring. In spring.
They didn't come, never.
They never came back.
<laughs> And they talk like we take him it for sure.
Mm.
And
On the other hand, they thought about it and said no, which is better than just take it for.
yeah, of course, but I think adults should know what they say, yes? <laughs>
W Polsce bezdomność jest tak naprawdę nie wiadomo na jaką skalę. Jest olbrzymia ilość fundacji, które się psami zajmują, które są na domach tymczasowe. Często słyszy się takie, bo ja nie pojadę do schroniska, bo mi serce pęknie. Ale to robisz wygodnie sobie, jadąc kupić tego psa, bo jednego psa skazujesz na cierpienie tylko dlatego, bo ty nie chcesz wejść do schroniska i spojrzeć na te pełne klatki tych psów, które proszą aż o dom, szczekają i proszą o uwagę. To jest własna wygoda. Jak się wejdzie do schroniska, się przejdzie między tymi klatkami, podejmie się decyzję o adopcji, w człowieku pęka właśnie coś takiego, jakieś emocje, że człowiek widzi, że rzeczywiście jest odpowiedzialny za to, co się dzieje z tymi zwierzętami, że to, czy ten pies z powrotem trafi do schroniska, czy nie, to jest tylko i wyłącznie moja decyzja o to, czy ja będę na tyle konsekwentna sama ze sobą też, że będę walczyła o tego psa, o swojego przyjaciela. Adopcja też w człowieku właśnie zmienia tok myślenia. Kocha się bardziej te zwierzęta, jest się bardziej świadomym ich potrzeb, uczy empatii i odczytywania pewnych sygnałów, bo pies nam nie powie, że go boli, że mu się coś nie podoba, tylko my jako ludzie musimy nauczyć się czytać to z ich postawy ciała, z tego, jak reagują na pewne bodźce, więc no, to człowiek się naprawdę może bardzo dużo nauczyć. Poza tym adopcja psa w schronisku u nas już teraz nie odbędzie się, że przyjadę, biorę pieska, wychodzę, tylko jest procedura minimum 3 spacerów przedadopcyjnych, które mają pokazać, Też to, że trzeba się zaangażować po pierwsze, po drugie fajnie jest zbudować początek relacji z nowym przyjacielem na terenie, który on zna, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, dla niego nowe miejsce to jest nowy stres, on nie wie, że my chcemy dla niego dobrze. Więc zapoznanie się z nim tutaj daje możliwość tego, że pies nie trafia z kompletnie obcą osobą w kompletnie obce miejsce, tylko z kimś, kogo kojarzy, kogo zna i komu chociaż trochę ufa. Trzeba przyjechać, podjąć świadomą decyzję adopcji i wtedy adoptować. Na pewno nie można robić tego pod wpływem emocji, takiej, nie można podjąć tej decyzji tak na gorąco. Trzeba to przemyśleć, ułożyć i zastanowić się, czy na pewno dam sobie radę i czy jestem na to gotowy.
Gruba, ty gruba. Chodź do baryły. Gdzie ten baryła? Dawaj baryłę, dawaj baryłę, gryź, nie mnie. Baryłę, baryłę, chodź. Brawo. Tak, odejdź. Baryła. Zabieraj, gdzie piłka? Szukaj, Baryś. Dla mnie wolontariat jest jak budowanie domu. Że patrzysz i jesteś dumny z tego, że coś powstaje. A to teraz sobie myślę bardziej taki chyba wolontariat, gdzie właśnie grupę tworzysz, bo to, że właśnie przychodzą ludzie, robią coś za nic, chcą to robić, wychodzą uwalani, wiesz, w kupie, czasem jak pada deszcz, jest zima, to naprawdę wychodzisz, jak ja patrzę ostatnio na ten Runmageddon, chyba coś takiego, że ludzie zamieszczają swoje zdjęcia w błocie, dumni, no to my tak wychodzimy mniej więcej, wyglądamy po wyjściu ze schroniska, jak jest brzydka pogoda albo jak się wchodzi właśnie do psów, do boksów, musisz je zapiąć, skaczą po tobie i generalnie nie masz za to medalu, ani nie robią ci zdjęć na mecie, a przebiegłeś 20 kilometrów dziennie, no bo z psami tyle się robi. No tak sobie myślę, że to jest takie, że ci ludzie, którzy przychodzą, żeby to robić, to są naprawdę bohaterami, bo nikt tego w sumie nie docenia, oprócz tego, że psy doceniają, bo przychodzisz i psy tak naprawdę słyszałeś, jak szczekają, jak się cieszą, łapy wystawiają, nosy. One wiedzą, że to dla nich tam przychodzisz i no one ci dziękują za to tak naprawdę. Tak czasem robimy coś takiego, że mamy listę z psami, odhaczasz, które były, no to wtedy czujesz satysfakcję, jak odhaczysz ostatniego psa, że wyszły fajnie, no ale ja mam zawsze niedosyt. Na przykład dzisiaj fajnie, bo psy poszły po godzinie i naprawdę wracały wszystkie zmęczone. Ale jak czasem jest dzień, że jest mało ludzi, psy idą na 20-25 minut, no to i tak czujesz, że nie zrobiłeś tej roboty tak, jak powinno się, że psy tak jak domowe, idziesz na spacer z domowym psem, to idziesz na taki mega. Oczywiście jak masz dobrze w głowie po kolei, a nie, że wokół bloku psa na kolczatce szarpiesz, bo tak ludzie też robią. Ale jak idziesz na taki spacer, że pies wraca i się pokłada po drodze, no to wtedy czujesz, że super, właśnie tak powinno się zrobić.
No i w schronisku, jak psy takie są, że nie chcą uciekać, jak zamykasz boks, no to ja wtedy czuję, że tak powinno być, że one są zadowolone, tylko i tak czuję się niefajnie, bo wiem, że wieczorem będą potrzebowały wyjść i nikt z nimi nie wyjdzie. Że jutro będą potrzebowały wyjść i mnie jutro nie ma. I nikogo nie ma, bo nie ma tyle osób, żeby psy codziennie wychodziły. No i co tak, ja ostatnio na przykład dochodzę też do tego, że jak pies idzie do domu, to przy takich psach bardzo specjalnych, typu właśnie duży, wielki, stary, czy jakiś, który siedział 10 lat, no to czujesz satysfakcję. A jak tak pies po prostu idzie, to ja już w pewnym momencie nawet nie czuję radości, bo sobie myślę, bo na jego miejsce ja wprowadzam z kwarantanny następne 3. I to jest tak, w sumie to jest taka robota, gdzie nie ma satysfakcji, no. Bo z czego się cieszyć, że następne przyjdą, ten poszedł, ale masz następne, ten poszedł, a inne patrzą i zostają. Zawsze jest frustracja. Statystyki są fajne, jak ktoś siedzi przed ekranem, przed monitorem, a jak jesteś między tymi psami, to co ci z tego, że tych psów jest mniej, jak i tak są te, które wystawiają łapy i nosy. To tam ta frustracja jest wpisana w robotę wolontariusza, że po prostu tam nigdy nie ma takiej pełnej radości, nigdy nie ma oddechu i nigdy nie ma sytuacji, gdzie możesz powiedzieć zrobione. Bo nigdy nie jest zrobione. Jak są takie psy, które są miłe, ładne, fajne, a mimo to siedzą, to tam ciężko o satysfakcję, no. Że wtedy, no czym jest wolontariat? Można powiedzieć, że takim wiecznym płaczem, no bo tak naprawdę każdemu z nas się chce płakać. Jak ludzie czasem piszą, ja bym nie mogła, jesteście wielcy, ja to bym nie mogła przyjść. Każdy z nas nie może. Każdy z nas przeżywa to samo, każdemu się chce ryczeć. Każdy ma momenty, że wychodzi za bramę i po prostu ma ochotę przeklinać ludzi, psy, wszystko. I tak się wraca, bo chociaż to możesz robić, bo siedzieć przed monitorem i płakać, że jakie te pieski biedne, no to dla mnie to już jest taka porażka, że wiem, że to się pewnie nie spodoba, bo takich ludzi jest więcej niż wolontariuszy, co po prostu płaczą przed monitorem i żałują piesków, ale dla mnie o kan dupy potłuc takie żale. Daj. Baryła.
Największą odpowiedzialność za czyny ludzkie ponoszą psy, na których rasach był taki boom, że jak były modne amstafy, to teraz w schroniskach amstafów jest bardzo dużo. Były modne owczarki niemieckie, wystarczy przejście tutaj między klatkami i tych owczarków niemieckich jest bardzo dużo. Trzeba podjąć świadomą decyzję. Nie ma co na siłę nakręcać spirali tego, co się dzieje. W schronisku czeka olbrzymia ilość zwierząt i te wszystkie psy czekają na dom. Nie trzeba kupować sobie psa rasowego. Fajnie wygląda kundelek, którego nikt takiego samego nie będzie miał i jest się wtedy dopiero oryginalnym, bo idzie się z psem, którego tak naprawdę nikt nie jest w stanie podrobić.